Jeśli oglądasz ten kanał już od jakiegoś czasu, to wiesz, że jestem absolutną fanką planerów i luźnego, nieskrępowanego planowania w stylu BuJo. Ostatnio jednak uległam namowom gangu Pani Swojego Czasu i przez 2 tygodnie planowałam z pomocą kalendarza pełnego czasu. I dzisiaj opowiem Ci o moich wrażeniach. Zanim przejdziemy do moich osobistych, całkiem subiektywnych przemyśleń, pokażę Ci kalendarz pełen czasu od środka. Oczywiście podstawowa różnica pomiędzy kalendarzem a planerem jest taka, że w planerze oprócz nadrukowanych 12 kartek z tabelkami do samodzielnego uzupełnienia mamy same puste, niezapełnione kartki w kropki, które możesz wypełniać w dowolny sposób. Natomiast w kalendarzu mamy tutaj, podobnie jak w planerze, spis treści, który możesz oznaczyć ważne strony. Później mamy taki zbiorczy kalendarz na cały rok. Przestrzeń na to, żeby wpisać swoje cele. Kalendarz na cały rok znowu, ale już taki, w którym możesz wpisywać takie daty, o których nie chcesz zapomnieć, a są gdzieś tam dalej na horyzoncie czasowym. I później każdy z miesięcy jest skonstruowany w taki sam sposób. Najpierw jest strona, w której możesz wpisywać konkretne wydarzenia, działania na dany dzień i widzisz cały miesiąc z lotu ptaka. Później mamy przestrzeń na monitorowanie nawyków, taki habit tracker na cały miesiąc. I później każdy z tygodni wygląda tak samo, czyli na lewej stronie mamy przestrzeń, w której możemy sobie wpisywać rzeczy, które dotyczą danego dnia tygodnia. Natomiast na prawej stronie mamy pustą przestrzeń na notatki, całkiem swobodne, luźne, takie, które potrzebujesz sobie tutaj uwzględnić. Tak jak mówiłam, każdy miesiąc kolejny wygląda tak samo, a na samym końcu kalendarza znajdziesz jeszcze kilkadziesiąt stron na luźne, swobodne notatki, takie, które potrzebujesz. Jest ich tutaj całkiem sporo. Tak wygląda właśnie kalendarz od środka. A teraz czas na moje przemyślenia. Muszę przyznać, że podchodziłam do tej kwestii z dużą rezerwą, do kwestii planowania w kalendarzu. Uwielbiam swobodę, jaką daje planer i nie spodziewałam się cudów, jeśli chodzi o korzystanie z samego kalendarza, ale spotkało mnie tutaj dość spore zaskoczenie, bo to były bardzo dwa wygodne tygodnie, jeśli chodzi o planowanie. Po pierwsze, bardzo podoba mi się konwencja, w jakiej można planować tydzień. Ja rzeczywiście zazwyczaj korzystam z takiego tygodniowego planowania, to jest dla mnie najbardziej wartościowe i potrzebne. Tutaj z jednej strony te rozrysowane dni, do których mogłam wpisywać konkretne wydarzenia. Oznaczyłam je sobie jeszcze dodatkowo kolorami, więc od razu z lotu ptaka widziałam, co kiedy będzie się działo. Natomiast z prawej strony jest ta kreatywna przestrzeń, którą która umożliwiła mi na moje luźne zapiski i równie dobrze może być też strefą, na której można się twórczo wyżyć, ponaklejać naklejki, poozdabiać ją różnymi napisami, nagłówkami, co dla mnie akurat jest osobiście bardzo ważne. Habit Tracker jest rozrysowany, tak jak już pokazywałam, w formie miesięcznej i też postanowiłam z niego skorzystać. Jeśli chodzi o wizualną stronę, to bardzo mi się podoba to, że nadruk z datami i nazwami tygodnia jest w kolorze szarym. To sprawia, że on nie jest tak nachalny, gdyby był czarny, więc tutaj taka perełka, wisienka na torcie. Ja akurat osobiście zwracam na to uwagę. Cała różnica pomiędzy planowaniem w kalendarzu a planerem polega na tym, że nie mamy takiej totalnej swobody w korzystaniu z całej przestrzeni. I myślę, że to może być z jednej strony zaleta, a z drugiej strony wada, w zależności od tego, jakie mamy indywidualne preferencje, jakie mamy też potrzeby. Myślę, że dla tych, którzy prowadzą tryb życia, który wymaga planowania każdego dnia z osobna, gdzie te wydarzenia nie powtarzają się z tygodnia na tydzień w takich samych sekwencjach, taki kalendarz może być super rozwiązaniem. Dla tych, których plan tygodnia nie ulega większym zmianom lub planują bardziej projektowo, myślę, że planer daje jednak trochę więcej swobody. To, co mi się też podoba w kalendarzu, to spora strefa na luźne zapiski, na notatki. Te kilkadziesiąt stron, które mamy wypełnione samymi kropkami, to jest przestrzeń na freestyle, na różne listy, które można sobie przenieść z BuJo albo po prostu wykorzystać na notatki. Ja też w swoim planerze mam mnóstwo takiej przestrzeni. I na końcu format kalendarza, to też jest coś, co mnie urzekło. Jest poręczny, wygodny, sporo się tutaj zmieści, więc to też zaliczyłabym do jego zalet. Z kolei plusem planera jest to, że można rozpocząć pracę z nim w dowolnym momencie. Tutaj nie mamy narzuconego czasu, więc nawet jeśli zdarzą nam się jakieś przerwy w planowaniu, jakieś długie wakacje od planowania, albo po prostu zaczynamy pracę z planerem w kwietniu, w maju, w czerwcu, to nie mamy tutaj nadruków, które obligują nas do wykorzystania ich w danym terminie. Podsumowując, jestem bardzo pozytywnie zaskoczona tym, jak wygodnie korzystało mi się z kalendarza przez te 2 tygodnie. Poważnie rozważam, czy w przyszłym roku nie prowadzić w nich swoich firmowych zapisków i z czystym sercem poleciłabym go osobom, które nie mają stałego planu tygodnia, a potrzebują nad tym zapanować.
nie lubią rysować tabelek albo po prostu zmęczyło ich chwilowo prowadzenie BuJo. I tym osobom, które nie czują się na tyle pewnie, żeby prowadzić bullet journal całkiem od podstaw, całkiem na pustych kartkach, a chciałyby jednak spróbować zacząć od pewnych elementów BuJo i wdrażać się do tego stopniowo. A Ty w czym lubisz planować? Jestem bardzo ciekawa, daj znać w komentarzu i do zobaczenia w następnym odcinku.